Zapraszamy na spektakl Teatru na Ostrowie.
Legendy Wrocławia najpiękniejsze usłyszycie, legendy Wrocławia najpiękniejsze odkryjecie. Każda z legend mądrość wielką niesie, każda z nich morał ma przecież.
Dobra ci? Idziemy.
No, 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 no. Ech!
Ignacy! Wrocław zaś handlem stał i porównywany był do największych miast Europy.
On pracować mu się nie chce, złoto chciałby mieć, tak nie chce. Hej!
Gdybym z panną się ożenił, nic bym robić już nie musiał.
Chodź z nami ludzi okradać. Szybko bogaty będziesz.
Gra muzyka dookoła i wesoły słychać śmiech. Wiele jadła jest na stołach, wszak ucztować to nie grzech.
I padł, jak rażony piorunem. Maciek bez wahania rzucił się na pomoc.
Chodź zatem, Macieju. Naukę zaczniesz od jutra.
O! I dziękuję, mistrzu. I nie zawiodę cię.
Jestem tego pewien.
Obudził się i nie mógł uwierzyć w to, co zobaczył. <laughs> Schudłem i klusek mi brak. Tam nieduża taka gadatliwa. <laughs> Nosek pyrkaty ma. Za to kluski śląskie robi w raz dwa smakowite, jak tureckie specjały. W przeciwnym razie naczynie utraci swoją magiczną moc. Pamiętaj, to bardzo ważne.
Dlaczego biedni butów nie mają? Po ziemi bosą nogą stąpają.
No pewnikiem nie wszyscy, ale księżnej gołą stopą nie wypada chodzić.
Wiele bogactwa nie posiadał. Niestety nic cennego nie mam.
Kości porachować?
Nie, ząbki
Panowie!